Cześć, jestem Electra Formosa, a to program Minnie and You. Kochasz modę? Jeśli tak, Minnie ma dla ciebie mnóstwo pomysłów. Tę opaskę do włosów można zmieniać w zależności od okazji. Potrzebne będą 3 kawałki filcu. Czerwony, czarny i biały. Zwykła opaska do włosów, dwie wstążki. Czarna w białe kropki i czarna w czerwone kropki. Nożyczki i klej do tkanin. Najpierw zapytaj rodziców o zgodę. Złóż czerwony filc na pół i odrysuj kółko. Wytnij. To samo zrób z białym i czarnym filcem, ale niech kółka będą trochę mniejsze. Sklej ze sobą kółka w tym samym kolorze. Teraz możesz je połączyć i ozdobić według uznania. Upewnij się, że wystarczy ci materiału, żeby podkleić spód. Niesamowita opaska! Bez odbioru, minifanki! Pamiętajcie, Minnie ma mnóstwo dobrych pomysłów, dzięki którym podkręcicie swój styl. Oglądajcie Minnie and You!